Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, zrobimy sobie malutki challenge, a mianowicie czerwone versus niebieskie brainroty. I zobaczymy, komu uda się zdobyć lepsze. A ze mną dzisiaj jest Kreseczka, siemano Kreseczka.
Witam, witam.
Jak myślisz, wygrasz dzisiejszy challenge?
No ostatni wygrałem, no to teraz też by się przydało podtrzymać tą passę.
No to zobaczymy, czy tak będzie. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie nie będziemy korzystali z zwykłej taśmy, widzowie, bo to jest nudne. Zanim tu się jakiś czerwony brainrot zrespi albo niebieski, to może to minąć dziesięć minut. Odpalimy sobie specjalny adminowy lag i zagramy oczywiście na trzy taśmy. Każdy wybierze swoją, no i zobaczymy, kto tak naprawdę wygra. Więc możecie teraz napisać w komentarzu, komu kibicujecie, czy mi, czy tutaj właśnie Kreseczce.
No i kibicujcie mi, jak jesteście team Pipi Kiwi.
Pipi Kiwi, najlepszy brainrot. Dobra, ja jestem od dzisiaj za kreseczką, wiesz, że wygrasz. Także czekajcie, odpalmy sobie laka i odpalmy taśmy i zaczynamy challenge. Ale zanim jeszcze zaczniemy, zapomniałbym o najważniejszym. Jaki wybierasz kolor, czerwony czy niebieski?
No ty masz tutaj czerwone ubranko, no to niech będzie niebieski.
No i dobra, robimy tak, tak mówisz, to tak robimy. No i startujemy, challenge trwa piętnaście minut, więc życzę ci powodzenia.
Good luck, good luck.
Dzięki wielkie, jak coś mamy, jak widzicie, puste bazy, w ogóle te świąteczne bazy, one są bardzo piękne. Tylko czemu ta baza jest taka droga? Ale jeszcze w tym tygodniu, widzowie, tak naprawdę może jutro postaram się zdobyć O G Mule bazę oraz tak naprawdę tą świąteczną free to play, chociaż ona jest dosyć ciężka, no ale jutro dostaniemy dodatkowego brainrota, który bardzo nam pomoże. No i dobra, patrzymy czerwoną taśmę, co się respi i patrzcie, co mamy. Ej, dobra, liczymy mutacje, co nie? Typu Bloodroot i tak dalej.
No tak, no wiadomo, trzeba.
Okej, to bierzemy go, bierzemy go sobie. A u ciebie czy coś się respi? No czerwone rzeczy ci się respią, czerwone rzeczy. W ogóle co może być czerwone, co niebieskie takie dobre? Oczywiście nie patrząc na mutacje, ale tak ogólnie brainrota. Czerwony może być Strawberry Elephant, Capitano Moby może być niebieski. Nie no, jest dużo brainrotów, szczerze mówiąc. Ale czerwonych jest chyba troszeczkę, troszeczkę minimalnie więcej. Chociaż tak naprawdę jak ci tutaj poleci, nie wiem, Strawberry Elephant diamentowy, to też go zaliczamy, więc mamy równe szanse, można powiedzieć. O, na przykład teraz mam Spooky and Pumpkin diamentowy. Także co, kreseczka, pierwsza minuta challenge, ty masz pustą bazę, ja już chociaż mam jednego brainrota. Ty, kolego, postaraj się troszkę.
No ale widzisz, no nic się nie respi, no.
A patrz, teraz O G Strawberry Elephant mi się respi, patrz to, no dobra, może to nie jest O G Strawberry, ale podobny, bardzo podobny.
No fajny, fajny ten O G.
O G, no dosłownie O G, no widziałeś takiego paka jak Matmata w grze? Ja jeszcze go nie widziałem.
No nie no, bierz go, bierz, dobry jest.
Nie no nie, ale patrz, co tutaj w ogóle jest Money Money Reindeer, ale on w ogóle pięknie wygląda w normalnej wersji Yin Yang i w każdej wersji, co nie?
No, tylko szkoda, że już Wingien go się nie da zdobyć.
Yy, szczegół, szczegół tylko taki, szczegół, ale nie no, piękny jest naprawdę ten Money. W ogóle te wszystkie nowe brainroty z tej aktualizacji są bardzo piękne. Aktualizacja jest średnia moim zdaniem, bardzo słaba bym powiedział, ale brainroty akurat są piękne. Ja na pewno będę chciał tego Money Money zdobyć.
O, mi pierwsza taka sabu leci elegancko.
Aha, chłop mnie jednym brainrotem przegania, chłop mnie jednym brainrotem, widzowie, przegania. Dobra, no ja mam koparkę, ja biorę koparkę, czemu by nie? Przy okazji tu mam jeszcze Festive six six siedem, a propos Festive six seven, widzowie, nagrywałem dla was shortsa, gdzie robiliśmy konkurs na niego I powiem wam tak, kolega wygrał, ale nie zgłosił się po nagrodę do tej pory, więc bardzo możliwe, że na sobotnim live z nowej aktualizacji po prostu sobie tam rozdamy tego Festive six seven, bo wiecie, nie ma co cały czas losować nowej osoby, czekać, po prostu rozdamy sobie w sobotę na live, więc zapraszam was cieplutko. W O R L to jest bardzo ciekawe pytanie do ciebie. Uwaga, czy W R L się liczy? Jest czerwono-zielony.
No to widzowie muszą zadecydować w komentarzach chyba.
Dobrze widzowie, to jak się zgadzacie, to napiszcie w komentarzu, ale teraz nie wiem, czy będziemy czekali, kreseczka. Dobra, wezmę, wezmę, na swoją odpowiedzialność, zaryzykuję. Mam nadzieję, że widzowie mi pozwolą. Przy okazji masz dragona, weź sobie dragona do bazy, co ty na to?
Dobra, nie troluj mnie, gościu, no.
No ale czemu nie weźmiesz? No pa, jaki ładny dragonik, ja bym wziął w twoim miejscu. A no tak, zapomniałem, nie możesz takiego dragona wziąć, tylko diamentowe byś mógł wziąć. Bambiczek jesteś, bambiczek. I to nie ten bambiczek z YouTube'a, tylko inny bambiczek jesteś. Taki z Fortnite'a bardziej. O, i masz jedną rzecz, której ci mogę zazdrościć. Tung, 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 saur, O G Brainrot. W sensie nie jest O G, ale wiesz, powrócił. Więc jego bym chciał mieć, kolego. Mogę go wziąć? Mogę go wziąć?
Pomyślmy, pomyślmy, no nie, no nie, chciałbyś, chciałbyś.
No chciałbym, ale to twoja taśma. Dobra, z twojej taśmy nie będę brał, nie będę oszukiwał i łamał tutaj zasad. Ale póki co pierwsze pięć minut mija i wam powiem, że tak naprawdę nic ciekawego mi się nie respi. Mi się respią niebieskie brainroty, a za to kreseczce czerwone. Musimy się chyba taśmami wymienić.
Nie, nie.
Yy, okej, dobra, powiem ci tak, narzekałem, ale chyba uznamy, co nie? Lawa jest trochę czerwona.
No dobra, niech ci będzie.
Nie, no dobra, nie będę oszukiwał, szczerze nie będę oszukiwał, to jest taki bardziej pomarańczowy, ma troszkę akcent czerwony, ale jednak bardziej pomarańczowy, ale mam Donkey Express i to już jest czerwony brainrot, biorę go. Jest zielono-czerwony, ale ma dużo czerwonego i to jest ogólnie nowy tak naprawdę brainrot, sekretny, którego możecie dostać z North Pole Eventu, tak, wystarczy uzbieracie dwa i pół koła cukierków i możecie go sobie odebrać, więc warto naprawdę zbierać.
O, patrz, co ja tutaj mam, elegancko.
La Supreme, ojeju, jaki on jest stary, to jest tak O G tak naprawdę brainrot. Ja to nazywam O G tak naprawdę, bo La Supreme to był jeszcze chyba w pierwszym tak naprawdę craft maszynie, czy fuse maszynie, już nawet nie pamiętam. On jest naprawdę rzadki, więc gratulacje dla ciebie. I przy okazji patrz, co mamy, Strawberry Elephant, ale radioaktywny.
No ale patrz, ile generuje, cztery biliony.
cztery przecinek sześć biliona, ej, to jest naprawdę dużo, ej, przydałby się taki w normalnym stile brainrot.
No ale można tylko pomarzyć, no.
No niestety, niestety, chociaż ci powiem, może kiedyś się uda, może jak sami da sto x laka, to może wydropi, może wydropi. Ostatnio widzowi z osiem x laka dropnął Mioul, więc ja się nie poddaję. Zawsze będę próbował zdobyć tego O G z dywanu. Chociaż aktualnie moim celem z dywanu jest chociaż zdobyć jakiegoś brainrota dziesięć M, dwadzieścia M, to i tak będzie naprawdę bardzo coś fajnego dla mnie, bo obecnie same lawaki mi się respią. A tobie, kreseczka, co najlepiej poleciało na dywaniku i na jakim laku?
No mi się udało burgero i frytki na multikoncie trafić na osiem iks laku.
Na osiem x burgero? Dobra, to ty masz większego farta ode mnie.
No łatwiutko, łatwiutko.
U mnie maksymalnie chyba ketupat był, tak, ketupat, no ale patrzcie, burger jest zdecydowanie rzadszy tak naprawdę, no. Gratulacje, zazdroszczę szczęścia, ale patrz teraz, co ja mam, człowieku, Nubini, Pizzanini, dobra, to wygram, tym wygram brainrotem.
No nie tak szybko, kolego.
Mówisz, że ej, ej, kolego, zapomniałem, że możemy sobie przeszkadzać. No tak, zapomniałem o tej zasadzie, że ona dalej obowiązuje. Nie, kolego, ja ci nie odpuszczę. Nubini idzie do mojej bazy, nie ma opcji. Walka w ogóle o Nubini Pizzanini, to jest w ogóle piękne. Bierzemy go, nie poddam się. Aż laga dostałem takiego lekkiego. Dobra, uwaga, czy będzie mój?
Nie odpuszczę ci, nie odpuszczę ci, kolego złoty, nie odpuszczę ci. Nubini będzie mój, patrz teraz to, jak wchodzi do mojej bazy. P, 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 p. Daj mi go, no daj mi go, no czemu ty mi go nie chcesz dać? No daj mi tego Nubini Pizzanini. Dobra, walka widzowie Nubini Pizzanini. Czuję się jak na publicznym serwerze. Tam ludzie też walczą o jakieś tak naprawdę brainrot gody, mityki, legendy i tak dalej. Tylko że my o droższą rzecz walczymy. Nubini Pizzanini dokładnie, ale już jest mój. Teraz nie ma szans, że go zdobędziesz. Patrz teraz to. Pum, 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 pum. Mam go w bazie.
No G G, G G.
No niestety, raczej przegrałeś, z nim nie wygrasz. Dobra, idę obserwować dalej dywanik, bo może coś się mocnego zrespić, jeszcze jakiś O G lub coś w tym stylu.
O, ketchup i musztardę też sobie przygarnę, elegancko.
No, przygarniesz, przygarniesz, tak, tak, dam ci, dam ci, na spokojnie, weź sobie do bazy, niech ci idzie, niech ci idzie do tej bazy, no nie, dobra, chciałem zaskoczenia, no, niestety nie udało mi się, nie udało mi się, dobra, na, gratuluję, gratuluję, czy ja mam szansę z tą wygrać? Czekajcie, co on ma? La Casa Bu, La Suprema ma tutaj i Keczuru, ej, dobra, powiem wam tak, ja chyba tutaj mam słabsze brainroty zdecydowanie, zobaczmy, yy, powiem tak, jak nie nadrobimy, to znowu przegram z kreseczką, bo ja często z nim przegrywam, bo ogólnie, no już nieraz graliśmy taki challenge, ale mam jednego brainrota, który jest fajny tutaj, mianowicie Festive six seven. Ej, ten Festive six seven ogólnie jest mega ładny.
No jest przepiękny, no jest, jest.
No ja widzę, że ty mi go nie chcesz chyba dać, co? Nie, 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 kolego, ja ci powiem tak, on pójdzie do mojej bazy i nie ma innej możliwości nawet. Nie ma innej możliwości, teraz ci nie odpuszczę. Teraz, człowieku, jest taki tryhard, żeby ci go nie dać. Taki tryhard będzie, patrz to. Człowieku, załączam supermoc, supermoc i patrz teraz to. Pyk, robimy coś takiego i mam go, widzisz?
Dobra, pogliczowana ta gra jest, weź.
Jaka pogliczowana, po prostu nie umiesz mnie tutaj pokonać. O, o, dobra, co mi się zrespiło? Co mi się zrespiło? Co ja zdobyłem? Co ja zdobyłem? Patrz to, co ja zdobyłem.
Nie, no do bana jesteś.
Dobra, teraz to powodzenia ci życzę. Jak zdobędziesz diamentowego, to ja i tak nie wiem, czy będzie więcej generował. Nie, dobra, ej, nie możesz tak zrobić, nie możesz tego zrobić. Powiedz, że tego nie zrobisz, proszę cię. To było bardzo niemiłe. To było bardzo niemiłe. Ja chyba kasuję tą zasadę, że można sobie tak naprawdę brać z dywanika brainrot. Ja ją chyba kasuję, przecież to jest nieuczciwe. Oddawaj mojego O G, człowieku, oddawaj mojego O G. sto trzy sekundy czekania, aż się otworzy baza, no to nieźle.
No co mogę powiedzieć? Powodzenia, powodzenia.
No, a już tylko pięć minut challenge'u zostało. Ten O G naprawdę, no, dawał mi przewagę, że wygrywałem, a teraz, jeżeli mi znowu nie dropnie O G i nie wezmę go tym razem do bazy, będzie ciężko. E, dobra, widzowie, ja muszę trochę oszukać. Ja sobie wezmę La Secreta, powiem, że jest w mojej taśmie, a on nawet nie zauważy. Dobra, trochę muszę oszukać, bo on mi zabrał O G teraz. Więc dobra, yy, patrz, co mi się zrespiło w ogóle. Patrz, co mi się zrespiło teraz. Pato, La Secret, czaisz to? La Secret. Oj, kolego, co ty się tak czaisz przy tym? La Secreta?
I co jest dwie...
Ej, co ci się zrespiło w ogóle? Co ci się zrespiło na dywaniku? Zobacz, co ci się zrespiło.
Gdzie? Los Nubini.
Dobra, tak, tak, Los Nubinis, dobra, zadziałała taktyka, zbejtowałem go. Jest jeszcze szansa, widzowie, jest teraz szansa, trochę się odrobiłem, więc jest szansa.
Patrz, co ja tutaj mam tego nowego świątecznego dragonika.
Uuu, piękny, piękny dragon, ale ja mam coś innego, ja mam coś innego tutaj, ja mam coś innego tutaj, dobra. Jak teraz znowu zdobędę O G, To wygrywam to prawdopodobnie, ale czaisz to, że dwa razy już O G mi się zrespił, a tobie nie? Dobra, ale czemu ty za każdym razem trafiasz mnie, a ja ciebie nie mogę? Czy ty mi weźmiesz drugiego O G właśnie w tym momencie? Dobra, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe przecież.
No widzisz, to jest skill po prostu, ty go nie masz, S?
Nie, nie, to nie jest skill, ty masz jakieś tutaj, nie wiem. Stary, nie wiem co nawet ty masz, chłopie, oszukujesz, oszukujesz, ja nie wierzę, że ty tak po prostu dobrze ten grasz.
Nie no, ale dominacja, powiem ci, mógłbyś coś tutaj trafić w końcu, nie?
Dobra, człowieku, zdobyłem dwa razy O G, tylko że dwa razy mi go ukradłeś, weź ty idź już, idź mi stąd, nie nagrywam z tobą już chyba więcej.
No za dobry jestem po prostu, za dobry, za dobry.
No, no, wiadomo, za dobry, za dobry, wiadomo, prawda widzowie, za dobry, za dobry, wiadomo, wiadomo, nie, dobra, teraz oszukam, wezmę tego lawa, wezmę tego lawa, tym razem muszę go wziąć stuprocentowo, nie możesz kupić z mojej taśmy, dopóki ja nie kupię, ty nie możesz kupić, dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł, jak to dobrze zrobić, ja mam pomysł, tylko żebyś ty mi dał szansę. I czekaj, patrz co mi się znowu zrespiło z tyłu, ej, dobra, ja mam szczęśliwą taśmę.
Ej, co jest dwa? Dobra.
Dwa razy, czaisz, to dwa razy mi się zrespił, czyli teraz tak, będziesz musiał pilnować obu. Chyba tego kupiłem, co? Chyba tego kupiłem, idę po drugiego, no nie! Ej, dobra, jak obu mi się nie uda kupić, to jestem najgorszym graczem stealabrainrot, ja sam to potwierdzę. Nie, proszę. Dobra, potwierdzam, jestem najgorszym graczem stealabrainrot.
Ale patrz, co ty tu znowu masz, co jest?
Nie, już Dragona nie będę oszukiwał, Dragonem nie, chociaż, dobra, nie no, muszę to trochę oszukać, muszę trochę oszukać, jeżeli uda mi się w ogóle go kliknąć. Dobra, chociaż Dragon, proszę, chociaż Dragon, proszę, chociaż Dragon, proszę. Proszę, by się chociaż Dragona udało, proszę widzowie, kibicujcie mi. Zostawcie teraz łapkę i dajcie mi siły, bo jest możliwość, że trafię i zdobędę go i mam chociaż Dragona. Dobra, troszkę oszukane, bo on jest lawa wersja, a nie Bloodroot, ale musiałem troszkę oszukać, żeby kreseczkę tutaj nadgonić. A wiecie, została już tylko minuta. Także co, kreseczka, jak tam twoja baza, jak to u ciebie wygląda? Uuu, kiepsko chyba, kiepsko chyba przegrana będzie. Dobra, już nie pokazuj tych O G, dobra? Już nie pokazuj tych, tych tutaj O G Strawberry Elefantów.
No ja ciebie przecież takim jednym przeganiam, więc co ty tam gadasz, co ty tam gadasz?
Czekaj, co powiedziałeś?
Że cię takim jednym przebijam.
Okej, okej. Ej, a mogę na chwilę wejść do bazy? Na sekundę, tylko zobaczyć, ja nie wezmę ci.
No dobra, chodź, chodź.
Dobra, wchodzę. Dobra, dzięki wielkie, pozdro, już mogę wyjść.
Nie no, co ty zrobiłeś?
Yy, nic nie zrobiłem, to ogólnie taki specjalny, wiesz, młotek, który mi pomaga.
Nie, dobra widzowie, jeśli uważacie, że Drover tutaj oszukał, to zostawcie suba i łapkę, żeby mi pomóc, proszę was.
Z jednej strony chcę, żebyście zostawili, a z drugiej strony nie chcę, żebyście myśleli, że oszukałem, więc yy, ja uciekam po prostu, nara. Ale oficjalnie też muszę powiedzieć, że challenge się skończył, minęło piętnaście minut, więc idziemy zobaczyć nasze bazy. Uwaga, zobaczmy pierw może moją, zaproszę cię do mojej, witam serdecznie, zapraszam do mojej, czekaj, u góry mam jednego, ale dobra, jego już nie będę liczył. Odpalam bazę i proszę państwa, moja baza wygląda w sposób następujący. Tak wygląda lewa strona, o, średnia, ale może być, a tak wygląda prawa strona. Dragon Cannelloni, La Secret, Festive six seven, Nubini Pizzanini.
No i co, kreseczka, zazdrościsz?
A pokazać ci sztuczkę?
No, możesz pokazać, jaką sztuczkę, o co chodzi? Ej, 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 co ty robisz? Aha, dobra, on nie umie, on nie umie, patrzcie to, patrzcie to, on nie umie. I co, nauczyłeś się używać? <laughs> Bambiczek nie umie używać tego młotka nawet.
Tato, pa teraz. Pyk, pyk, pyk.
Co? Co ta... Ej, przestań! Przestań, zostaw to, zostaw to! No nie, dobra, nawet Nubini Pizza nie skasował, przesadziłeś. Idziemy do twojej bazy zobaczyć, co ty tam masz niby ciekawego, co ty masz w tej bazie. Otwórz, otwórz na chwilę.
Ale nie tak szybko, co ty myślisz, że ja ci tak łatwo otworzę?
Aha, no to nieźle, czekajcie, ja wam pokażę sztuczkę magiczną, której się nauczyłem. Yy, ogólnie sprawa wygląda taka, widzę, że dropnąłeś La Casa, bo ładny, La Supreme ładny i Ketchup ładny, ale patrz teraz, aha, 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 nic nie mogę zrobić, patrzcie to, dobra, on oszukał, on oszukał. No i co ja mogę powiedzieć? W takim razie prawdopodobnie ja bym wygrał odcinek, ale przez to, że straciłem te brainroty, to ja już nie wiem, kto wygrał. Ja bym powiedział, że remis, tu chodzi o dobrą zabawę, ja się dobrze bawiłem.
No ja też, no to może być remis.
Dobra, elegancko. Mam nadzieję, że wy widzowie to oglądając ten odcinek też się dobrze bawiliście. Także dziękuję tobie, Kreseczka, za wspólny challenge, wspólne wystąpienie w odcinku.
Dzięki, dzięki, pozdro.
Nie ma problemu, panie kolego, a teraz czas zrobić konkurs dla widzów na zakończenie. A dzisiaj konkurs sponsoruje mój widz Marcelek, którego cieplutko chcę tutaj pozdrowić, bo do wygrania macie taką oto mietę T T regenerującą sto pięćdziesiąt sześć milionów na sekundę. A jeżeli chcecie ją wygrać, banalnie proste zasady: łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodaję cię do znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. Póki co ja już będę zmykał, myślę, że jeszcze jutro sobie będę próbował zdobyć tą bazę, bo jak widzicie, brakuje dwadzieścia cztery godziny, żeby odebrać tego tutaj tak naprawdę Brainrot Goda, czy co to jest w ogóle, nie wiem, tego Brainrota, więc jutro sobie zrobimy na pewno dwie bazy. A póki co już nie przedłużam, dzięki jeszcze raz za oglądanie i do kolejnych odcinków, trzymajcie się, papatki, elo elo, piu!